Witam, nazywam się Marek Musiał, wróciłem właśnie z takiej imprezy międzynarodowej, która się nazywa World Championship Kona Hawaii dwa tysiące osiemnaście, gdzie w kategorii M siedemdziesiąt udało mi się zająć siódme miejsce. A chciałem wygrać. Trudno, następnym razem. Chciałem pokazać, a chciałem pokazać przy okazji właśnie, jak zapakować, jak zapakować rower na podróż. Aha, tu mam jeszcze, tu mam jeszcze właśnie taką pamiątkę. To jest mój pierwszy, mój pierwszy start w triatlonie dwa tysiące jedenasty, Susz, połówka. No, a zakwalifikowałem się już pięć razy na Mistrzostwa Świata, byłem trzy razy. To jest mój rowerek przygotowany do podróży, a raczej po podróży. Chciałem w odwrotnej kolejności w takim razie pokazać, jak taki rower przygotować najtańszym kosztem, ponieważ, no wiadomo, triatloniści, a ironmaniści szczególnie, muszą wędrować razem ze swoim sprzętem, więc to jest no, bardzo ważna rzecz. Są różne sposoby, są bardzo fajne, duże case'y plastikowe. Nawet nie o to chodzi, że one ważą, powiedzmy, że kosztują półtora tysiąca, dwa tysiące złotych, ale są bardzo ciężkie. Taki case waży około dziesięć do piętnastu kilo plus rower, także to jest maksimum, nic więcej do takiego pudełka nie włożymy. Karton ma tą przewagę, że waży trzy kilogramy i oprócz roweru do tej wagi trzydzieści dwa kilo, bo taki można bagaż z sobą zabrać sportowy, można tam dopakować wiele różnych rzeczy w sumie za darmo. Znaczy nie za darmo, bo za przewóz roweru się płaci w różnych liniach różnie, ale po prostu no, mamy przy okazji jeszcze miejsce na bagaż. Jak wygląda, jak wygląda taki kartonik? No ja sobie tutaj dorobiłem do niego jeszcze takie opaski, no żeby po prostu było za co chwytać, żeby w czasie podróży, wiadomo, w tych portach lotniczych to, to po prostu tym pudełkiem rzucają, więc trzeba mieć to na uwadze i tak zabezpieczyć rower w środku, no żeby on w miarę nienaruszonym stanie dojechał. Tu widać, że nawet to jest pierwszy raz użyte pudełko, a tu już jest, jest dziura zrobiona. No ale może jak to wygląda, jak to wygląda od środka. Podejdź tu bliżej.
Tu przy okazji ja powyciągam te rzeczy, które są tutaj, yy, które są tu załadowane. Więc to są rzeczy, tu jest na przykład ubranie, ono jednocześnie służy jako yy, no, izolacja. Tu się zmieścił jeszcze dodatkowy kask jeden. Jest może zajrzeć do środka, jak to w ogóle wygląda. Tak to wygląda, tak to wygląda od góry. Więc to jest po prostu poupychane różnymi, różnymi szpejami. Buciki. Zobaczycie później, ile tam się, ile tam rzeczy się dodatkowo zmieściło. To jednocześnie służy właśnie też jako element izolacyjny poszczególne, poszczególne elementy, żeby ten rower był odizolowany jak gdyby od kartonu i w miarę, w miarę bezpieczny. Tu już mamy pierwszą część, osobno siodełko. Ta paczka ważyła dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem kilo, czyli rower waży około dziesięć kilogramów, karton cztery kilo plus czternaście, czyli trzynaście kilo dodatkowego bagażu. Dobra. To są takie rzeczy, które są jako izolacja tu powkładane. Bardzo fajną rzeczą izolacyjną to jest właśnie, można wziąć opakowanie z jajek, owinąć w kawałkiem folii. Jest to leciutkie, a jest, jest bardzo mocne i właśnie bardzo fajnie, właśnie fajnie izoluje, więc można kilka takich dookoła sobie powkładać kartoników. A teraz pozycję jeszcze bliżej. Jak to wygląda w środku? No więc w środku to wygląda tak, że tutaj akurat koła są... Ja tu mam trzy koła w tej chwili, dlatego że jedno koło przednie, ponieważ ja mam wysoki stożek w kole przednim, to jest moje koło przednie, to siedemdziesiąt pięć, wysoki stożek jest i jak jest bardzo, bardzo silny wiatr, to na przykład y, jest bardzo trudno utrzymać kierownicę, więc już miałem takie wypadki na Lanzarote na przykład, że się nie dało w takiej konfiguracji jechać, dlatego wożę jeszcze jedno takie kołe, kółeczko nietypowe, podstawowe, że w razie naprawdę silnego wiatru to można się tym ratować.
Tak, tu jest jeszcze, tu jest jeszcze yy, właśnie w miejscu, gdzie jest koła i ośki, to stosuję takie zabezpieczenie z, z twardego styropianu, żeby po prostu nie zostało to uszkodzone. Tu jeszcze dalsza część bagażu, która jednocześnie właśnie zabezpiecza ten rower, żeby on był naprawdę w środku tego pudła i żeby mu no, nie groziło zniszczenie. Zwłaszcza to jest rower karbonowy, wiadomo, gdyby walnęli tą ramą gdzieś yy, za mocno, to mogłoby się to dla niego źle skończyć. I teraz tu jest jeszcze jeden taki patent. Pokaż tu środka, żeby po prostu, żeby to pudło nie zostało ściśnięte przez, no powiedzmy, jakby ktoś stanął na niego i tak dalej, no to wkładam oczywiście tutaj, upycham, upycham różne rzeczy. No ale żeby one nie rozerwały tego pudełka z kolei, to tu związałem to właśnie takim paskiem, który zabezpiecza, żeby się to pudło nie, nie rozjechało na boki. No i to daje właśnie ten, tą możliwość, że tu można wciskać różne rzeczy. Tu trzeba oczywiście przykleić jakieś wzmocnienie, kawałeczek tej grubszej tektury, żeby no, ten pasek nie wyrwał, nie wyrwał bezpośrednio kartonu. No i tak jest, a tu jest rowerek, proszę bardzo. Tu jest rowerek. Więc żeby go włożyć do środka, to tu naprawdę bardzo niewiele zostało, zostało tylko wyjęte przednie koło. Oczywiście odkręcone pedały, to wiadomo. Kierownica jest tylko zdjęta, jest tylko zdjęta z widełek. Tylko że przy takim rozkręceniu, żeby nam widełki nie wypadły, to ja zawsze spinam gumką widełki razem z ramą. Ściągam no czymkolwiek gumą. Przekładka z pianki, żeby się nie obijało jedno drugie. No i teraz zakładamy, zakładamy koło, zakładamy siodełko, zakładamy pedały. Trzeba tu przykręcić kierownicę i rower jest gotowy, czyli nie trzeba go specjalnie demontować, rozkładać na kawałki. To jest też plus, plus takiego kartonu, że on jest duży i bardzo szybko taki rower można złożyć i rozłożyć.
Trzeba jeszcze myśleć zawsze i zwrócić na to uwagę o przerzutce. Żeby ta przerzutka, trzeba przewidzieć, że na przykład jakiś pacan stanie na ten karton i po prostu, żeby nam tej przerzutki nie złamał, nie, nie zgiął, no to trzeba ją po prostu wrzucić na najwyższy łańcuch, na najwyższe yy, kasetę i dociągnąć, dociągnąć dookoła, tu jeszcze dać jakąś przekładkę, że nawet jakby nam ktoś tutaj wlazł, żeby nam po prostu tej przerzutki nie uszkodził. No, także rowerek mamy. Tu jeszcze reszta, reszta bagażu. O. Czyli to wszystko, pokaż to wszystko. To wszystko się zmieściło po prostu w jednym kartonie, gdzie tak naprawdę to by na to potrzebna była walizka. No i tu jest, tu jest ta przewaga właśnie kartonu nad, nad tym case'em takim plastikowym, że on jest lekki i nie przekraczając wagi można doładować, doładować wiele różnych rzeczy. Także ja tak się pakuję na zawody, to już któryś raz z kolei. Mniej więcej trzy cztery transporty taki karton wytrzymuje. No i trzeba po prostu zrobić nowy, no bo on yy, poprzez te bardzo takie chamskie traktowanie przez naszych przewoźników się dewastuje. Gdyby to układać delikatnie i tak dalej, to wytrzymałby więcej jazd. Także gdyby ktoś chciał skorzystać z takiego rozwiązania, proszę bardzo. Miło było, do zobaczenia na zawodach. Hej.